Zwierzę bywa też swoistą protezą miłości. Zamiast budować trudne, wymagające więzi z ludźmi, unikający przelewa swoje uczucia na pupila. To daje poczucie spełnienia, że jest ktoś, kto mnie kocha, komu jestem potrzebny, kto daje mi bezwarunkową akceptację, ale to także jest pułapka, bo łatwo uwierzyć, że to wystarczy, że skoro mam psa, kota, to nie muszę wchodzić w relacje z ludźmi, że mogę zrezygnować z ryzyka, a i tak mieć namiastkę bliskości. Dla partnera unikającej osoby to zazwyczaj bolesne doświadczenie. Wyobraź sobie, że widzisz swojego chłodnego, zdystansowanego partnera, który z tobą ma problem, żeby powiedzieć choć raz kocham cię, a jednocześnie godzinami głaszcze swojego psa, mówi do niego pieszczotliwymi zdaniami i wrzuca zdjęcia do internetu z podpisem największa miłość mojego życia. Trudno nie poczuć się odstawionym na bok, na boczny tor. Ale z perspektywy unikającego to nie brak uczuć wobec partnera. To lęk, że w relacji romantycznej zostanie pochłonięty, a przy zwierzęciu może kochać w pełni bez konsekwencji.